Kompendium wiedzy o funduszach europejskich to pierwsze wydawnictwo na rynku dedykowane przedsiębiorcom, które odpowiada na wszystkie pytania dotyczące pozyskiwania funduszy unijnych. Znajdziemy tam przykłady rozwiązań, które wdrożyliśmy razem z naszymi przedsiębiorcami, którzy uzyskali dotacje różnego rodzaju ze środków unijnych, czy to dotacje do kapitału, czy też dotacje do odsetek. Znajdziemy tam pomysły, jak szukać informacji o środkach unijnych, jak ubiegać się o dofinansowanie. Znajdziemy tam wszystkie kroki, jakie musimy zrealizować, aby z sukcesem uzyskać dofinansowanie do naszego projektu inwestycyjnego i znajdziemy tam różnego rodzaju pomysły, gdzie szukać tych innowacji, bo bardzo często zdajemy sobie sprawę z tego, że przedsiębiorcy nie wiedzą, że na przykład realizowany przez nich projekt inwestycyjny czy jakaś innowacja jest tak naprawdę innowacją, która kwalifikuje się do uzyskania środków unijnych i dotacji. Dlatego też podpowiadamy, jakiego rodzaju projekty są finansowane ze środków unijnych, na co w tych projektach należy zwracać uwagę, co klasyfikujemy jako innowacje, czy to na poziomie przedsiębiorstwa, czy na poziomie krajowym, czy też na poziomie międzynarodowym, ale też podpowiadamy, jakie błędy popełniali przedsiębiorcy, abyśmy my, realizując nasz wniosek o dotację i realizując nasz projekt innowacyjny jako przedsiębiorca, tych błędów nie popełnili. To są takie najważniejsze elementy, które w tym kompendium znajdziemy. Warto też zwrócić uwagę na to, co dodatkowo dodaliśmy do tego kompendium, a więc te kolejne po prostu perspektywy, jakie będą się pojawiały w Unii Europejskiej. Więc bardzo często jest tak, że już dzisiaj nie realizujemy projektu inwestycyjnego, ale chcielibyśmy go zrealizować w przyszłości, bo na przykład dzisiaj nie mamy jeszcze odpowiedniego kapitału, albo jeszcze jesteśmy na takim etapie, gdzie dopiero budzi się nasz pomysł inwestycyjny, ale chcielibyśmy za dwa, trzy, pięć lat zrealizować taki projekt, więc tam również w kompendium znajdziemy, jakiego rodzaju na przyszłość projekty będzie finansowała Unia Europejska, na co będzie zwracała uwagę, co będzie taką domeną, jeśli chodzi o kolejne lata i kolejne inwestycje. Więc to są niezwykle istotne elementy, których nigdzie nie znajdziemy w żadnym innym poradniku, który jest dostępny dla przedsiębiorców. Kompendium to jest miejsce, gdzie jest wszystko w jednym miejscu, napisane prostym językiem dla przedsiębiorców, zarówno tych mikro, małych, jak i dużych przedsiębiorców. Każdy znajdzie coś dla siebie i mam nadzieję, że dzięki temu kompendium, ale również innych produktach, które Bank Pekao S A ma u siebie, jak wyszukiwarka dotacji unijnych, która jest również elementem wspierania przedsiębiorców w pozyskiwaniu dotacji, będzie to całość po prostu stanowiło taki element, który pomoże nam uzyskać dotację, a tym samym cieszyć się z sukcesu naszego projektu. Jeśli chodzi o poradnik, nasze kompendium wiedzy o funduszach europejskich, jest to całkowicie bezpłatna publikacja, dostępna dla wszystkich, bez względu na to, czy jesteśmy klientem Banku Pekao S A, czy też nim nie jesteśmy. Bezpośrednio na stronie Banku Pekao S A możemy taki poradnik po prostu pobrać.
Na stronie Banku Pekao S A znajdziemy zakładkę Fundusze Europejskie, gdzie kompendium jest zawieszone, można sobie go pobrać, nie trzeba zostawiać żadnych informacji na temat swojej firmy, co jest niezwykle istotne i ważne dla przedsiębiorców, bo bardzo często nie chcemy się dzielić informacją, że takich informacji poszukiwaliśmy, a wiele firm wymaga od nas tego, że jeżeli przygotowało jakiś poradnik, to chce, żebyśmy zostawili swoje dane. My tego nie oczekujemy od przedsiębiorcy. Chcemy, żeby to było narzędzie dla przedsiębiorcy, który z niego będzie mógł samodzielnie skorzystać, bezpłatnie poszukać tej informacji, poczytać, dowiedzieć się. A jeżeli będzie miał taką potrzebę, to my jako bank służymy pomocą, aby coś jeszcze dodatkowo wyjaśnić, pomóc, przygotować taki projekt inwestycyjny, czy też właśnie doradzić się, dodatkowych informacji szukać. Jesteśmy dla przedsiębiorcy i chcemy służyć przedsiębiorcy właśnie w pozyskiwaniu dotacji, dlatego wszystkie rozwiązania, które tworzymy, są ogólnodostępne, są bezpłatne, tak jak właśnie nasze kompendium.